Marynarki Wojennej. Dowódcą pododdziału jest kapitan marynarki Marek Pazda. Dowódcą pocztu sztandarowego jest podporucznik marynarki Karol Koślak. Szanowni Państwo, wraz za polskimi żołnierzami żołnierze sił sojuszniczych. Trzy pododdziały zagraniczne, które Państwo teraz widzą, to żołnierze, którzy stacjonują w Polsce w ramach E F P, Grupy Batalionowej Wzmocnionej Wysuniętej Obecności NATO. Jako pierwszy przed Państwem pododdział reprezentujący Stany Zjednoczone Ameryki o nazwie Thunder Horse dowodzi First Sergeant Anthony Lyons. Tuż za nim pododdział Eagle Troops, First the Queen's Dragoon Guards, reprezentujący Wielką Brytanię pod dowództwem serżanta majora Mary Wick.
I jako ostatni z grupy E F P pododdział reprezentujący Rumunię The Sky Guardians prowadzi w defiladzie lieutenant Radu Coman. Kolejno poczty sztandarowe reprezentujące jednostki wojskowe międzynarodowe Wielonarodowego Korpusu Północno-Wschodniego, Wielonarodowej Dywizji Północny Wschód z Elbląga,
Litewsko-Polsko-Ukraińskiej Brygady stacjonującej w Lublinie i przemarsz pododdziałów zagranicznych zamyka poczet Eurokorpusu z Strasburga. A za pododdziałami międzynarodowymi maszerują żołnierze z pocztami sztandarowymi Dowództwa Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych, Dowództwa Operacyjnego Rodzajów Sił Zbrojnych, Wojsk Obrony Terytorialnej, Dowództwa Komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni czy Żandarmerii Wojskowej.
A teraz poczty sztandarowe jednostek wojskowych podległych Dowództwu Generalnemu Rodzajów Sił Zbrojnych, jedenastej Dywizji Kawalerii Pancernej, dwunastej Szczecińskiej Dywizji Zmechanizowanej, szesnastej Pomorskiej Dywizji Zmechanizowanej, osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej,
szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej, dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej jest także poczet sztandarowy czternastego Suwalskiego Pułku Przeciwpancernego, pierwszej Bazy Lotnictwa Transportowego czy pierwszego Skrzydła Lotnictwa Taktycznego,
drugiego Skrzydła Lotnictwa Taktycznego, trzeciego Skrzydła Lotnictwa Transportowego, czwartego Skrzydła Lotnictwa Szkolnego, pierwszej Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych,
Brygady Lotnictwa Marynarki Wojennej, trzeciej Wrocławskiej Brygady Radiotechnicznej, trzeciej Warszawskiej Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej, a ponadto poczty tego
czwartego Brodnickiego i piątego Tarnogórskiego Pułku Chemicznego, pierwszego Brzeskiego, drugiego Mazowieckiego i trzeciego Pułku Saperów. Kolejno maszerują poczty reprezentujące Inspektorat Wsparcia Sił Zbrojnych z pierwszej i dziesiątej Brygady Logistycznej, trzeciej
Olsztyna, Ciechanowa, Radomia, Gdańska, Bydgoszczy, Łodzi, Kielc, Krakowa, Poznania, Katowic, Szczecina i Wrocławia, a także Centrum Szkolenia W O T, Centrum Szkolenia Łączności i Informatyki oraz Szkoła Podoficerska Sonda.
Są również poczty sztandarowe reprezentujące Maszerujący przed Państwem żołnierze z flagami Rzeczypospolitej Polskiej i Unii Europejskiej z okazji przypadającej w tym roku dwudziestej rocznicy przystąpienia Polski do Unii Europejskiej pięciu lat Polski jako członka Sojuszu Północnoatlantyckiego. Flagi niosą podchorążowie Wojskowej Akademii Technicznej.
I już słyszę stukot końskich kopyt, widzę piękne mundury i żołnierzy ze szwadronu kawalerzystów w defiladzie prowadzi porucznik Jan Hawryłczak. Dowódcą pocztu proporcowego jest starszy chorąży sztabowy Mariusz Naskręt. trzydzieści cztery. Piękne konie. Maści gniadej. Ciekawostka, że dzisiaj na defiladzie dowódca występuje na koniu maści karej, czyli grzywa, ogon i tułów są czarne.
Panie i panowie, my pozostajemy z orkiestrą reprezentacyjną Wojska Polskiego pod dowództwem kapelmistrza majora Mariusza Żelazka, kapelmistrza majora Andrzeja Zaremby. Tamburmajorem jest starszy chorąży Tomasz Pieczka.
Szanowni Państwo, orkiestra wykona dla Państwa wiązankę utworów dla orkiestry i dla żołnierzy, którzy przeszli przed chwilą w defiladzie pieszej. Ten pokaz odbył się specjalnie dla Państwa.
O, tam idą, dwunastej.
Szanowni Państwo, spójrzmy w niebo. Defiladę lotniczą otwiera ugrupowanie dwóch śmigłowców Mi dwadzieścia cztery z pierwszej Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych, prowadzące śmigłowiec A H sześćdziesiąt cztery Apache sojuszniczych wojsk amerykańskich. Ugrupowanie obrazuje schyłkową technikę lotniczą, która zostanie zastąpiona najnowocześniejszym systemem uzbrojenia w postaci śmigłowców szturmowych A H sześćdziesiąt cztery Apache. trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku minister obrony narodowej podpisał umowę na zakup dziewięćdziesięciu sześciu sztuk śmigłowców dla Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Kontrakt obejmuje pakiet logistyczny oraz szkoleniowy. Pierwsze sztuki tych maszyn trafią do Polski jeszcze w tym roku na zasadach leasingu. Natomiast na wyposażenie Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej śmigłowce wejdą od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku z miejscem bazowania w pierwszej Brygadzie Lotnictwa Wojsk Lądowych w Inowrocławiu.
Panie i panowie, oto nadlatuje śmigłowiec S siedemdziesiąt I z jednostki Grom w towarzystwie dwóch Mi siedemnaście Sił Powietrznych Republiki Czeskiej. Śmigłowiec Sikorski S siedemdziesiąt I to międzynarodowa wersja osławionego w świecie średniego wielozadaniowego śmigłowca U H sześćdziesiąt M Black Hawk. Śmigłowiec przeszedł wiele modernizacji, podnosząc jego właściwości techniczne oraz poszerzając możliwości operacyjne. W wersji S siedemdziesiąt I produkowany jest również przez zakłady P Z L Mielec i eksploatowane na całym świecie przez wszystkie służby mundurowe. Śmigłowiec Black Hawk jest to średni śmigłowiec przeznaczony do wykonywania szerokiego wachlarzu zadań od wsparcia ogniowego operacji specjalnych przez desantowanie, transport i ewakuację powietrzną operatorów wojsk specjalnych.
I już do nas nadlatują w ugrupowaniu Delta zespół akrobacyjny Orli.